Święta Bożego Narodzenia stanowią niewątpliwie świetną okazję do zastanowienia się nad znaczeniem ludzkiego życia, zwłaszcza tego kruchego, słabego, nowonarodzonego czy też jeszcze nienarodzonego. Dyskusje na temat statusu moralnego życia człowieka w okresie prenatalnym, to znaczy jak należy traktować embrion ludzki, czy jest on tylko niewiele znaczącym zlepkiem komórek, czy też stanowi odrębną istotę ludzką, której przysługują prawa. Takie dyskusje toczą się od wieków, nade wszystko w ramach nauk filozoficznych, głównie antropologii, etyki, a także w obrębie nauk teologicznych. Chodzi tu zwłaszcza o teologię moralną. Teologia i filozofia sięgają głębiej w swych badaniach niż nauki przyrodnicze, ograniczające się zwykle do tego, co można zobaczyć, zmierzyć lub zważyć. Życie ludzkie w teologicznym ujęciu nie ogranicza się bowiem wyłącznie do elementu materialnego, to jest ciała człowieka, ale obejmuje również element duchowy, czyli ludzką duszę. Niemniej jednak i filozofia, i teologia korzystają dziś często z osiągnięć nauk szczegółowych, które dostarczają wielu istotnych informacji, na przykład dotyczących tego najwcześniejszego, uchwytnego faktu powstania życia ludzkiego, jakim jest jego poczęcie. Wyniki badań współczesnych nauk, między innymi biologii, medycyny, potwierdzają, iż od chwili poczęcia mamy do czynienia z odrębnym genetycznie nowym organizmem ludzkim, którego proces rozwojowy ma charakter ciągły. Dlatego właśnie ów moment poczęcia, a nie na przykład pierwsze ruchy płodu, czas wykształcenia się jego kończyn, powstanie mózgu czy rozpoczęcie bicia serca, powinien być uznawany za początek istnienia człowieka. Należy podkreślić, że chociaż nie posiadano przed wiekami tak ogromnej wiedzy medycznej jak dzisiaj, to jednak od początku Kościół stał na straży niepodważalnej wartości ludzkiego życia, od momentu poczęcia aż do naturalnej śmierci. Teologia czerpała ku temu argumenty zarówno z wiary, jak też z rozumu. Ów wielki szacunek dla poczętego życia człowieka wynikał bowiem wprost z objawienia biblijnego, nade wszystko z faktu wcielenia Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, a także z wielu miejsc w Piśmie Świętym, gdzie wprost istotę ludzką przed narodzeniem nazywa się dzieckiem. Można w tym kontekście przypomnieć choćby scenę nawiedzenia świętej Elżbiety przez Maryję i poruszenie się dzieciątka w jej łonie. Poza tym również bliska nam w Adwencie tajemnica niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny zwraca naszą uwagę na początek życia ludzkiego właśnie w chwili poczęcia.
Wielu teologów chrześcijańskich na przestrzeni wieków starało się rozumowo potwierdzać i uzasadniać tę naukę. Warto w tym kontekście przytoczyć słynne zdanie wypowiedziane przez jednego ze starożytnych ojców Kościoła, zmarłego w dwieście czterdziestym roku Tertuliana, który podkreślał, iż człowiekiem jest i ten, który ma być człowiekiem, bo przecież także każdy owoc jest już w nasieniu. Nie ulega wątpliwości, że to chrześcijańskie nauczanie o ochronie życia od początku stało w wielkim kontraście, w opozycji względem poglądów etycznych rozpowszechnionych w starożytnej Grecji czy Rzymie. Tam bowiem dzieci nowonarodzone lub też jeszcze nienarodzone nie cieszyły się absolutną ochroną prawną. Wyrażało się to zwykle w akceptacji aborcji oraz uśmiercania noworodków, na przykład upośledzonych czy chorych. Kościół w swej nauce moralnej, nie zrażając się jednak możliwymi szykanami ze strony prawa państwowego, uznawał od początku za jedno z największych wykroczeń zabójstwo niewinnej istoty ludzkiej, w tym również aborcję, niezależnie od tego, czy dokonuje się jej na początku okresu ciąży, w jej zaawansowanym stadium, czy też w momencie urodzin. Aborcja, traktowana na równi z zabójstwem, należała obok apostazji, czyli porzucenia wiary oraz cudzołóstwa, do grupy trzech najcięższych grzechów, których odpuszczenie mogło nastąpić po odbyciu długiej i surowej pokuty publicznej. To nauczanie o wielkiej wartości życia ludzkiego pozostaje w Kościele katolickim niezmienne do dnia dzisiejszego. Często podkreślali i przypominali tę prawdę ostatni papieże. Być może zdziwi to niektórych, ale również Ojciec Święty Franciszek wielokrotnie i bardzo ostro krytykował aborcję, nazywając ją nie tylko problemem religijnym, ile przede wszystkim sprawą etyki ludzkiej. Aborcja to jego zdaniem nie jest mniejsze zło. Jest ona zbrodnią, jest tym, co robi mafia, wynajmowaniem płatnego mordercy. Jest ona złem absolutnym. Nieco innego języka używał w tym kontekście święty Jan Paweł drugi, wieloletni profesor etyki na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, a także doktor honoris causa naszego Uniwersytetu Opolskiego. Warto w tym kontekście przypomnieć jego słowa z opublikowanej przed dwudziestu pięciu laty encykliki o wartości i nienaruszalności życia ludzkiego Evangelium Vitae. Słowa, które brzmią ciągle bardzo aktualnie. Papież podkreślał bowiem w tym dokumencie, że życie ludzkie od pierwszego momentu swego istnienia ma prawo do bezwarunkowego szacunku, jaki moralnie należy się ludzkiej istocie w jej integralności oraz jedności cielesnej i duchowej. Dodał, iż w zasadzie każdy człowiek szczerze otwarty na prawdę i dobro może rozpoznać w prawie naturalnym, wypisanym w jego sercu, świętość ludzkiego życia.
Zdaniem papieża bezwarunkowe poszanowanie prawa do życia każdej niewinnej istoty ludzkiej od poczęcia do naturalnej śmierci jest ponadto jednym z filarów każdego cywilizowanego społeczeństwa. Tylko szacunek dla życia ludzkiego może bowiem stanowić fundament i gwarancję najcenniejszych dla społeczeństwa wartości, takich jak demokracja i pokój. Obyśmy tych proroczych słów świętego Jana Pawła drugiego w naszych niełatwych czasach nie zapomnieli oraz potrafili wcielać je w życie.